Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek dwudziestego pierwszego tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy nauczanie Pana Jezusa względem uczonych w Piśmie i faryzeuszy. Pan Jezus dzisiaj wypowiada trzy z siedmiu biada skierowanych właśnie do tych grup społecznych, czyli uczonych w Piśmie i faryzeuszy. Mówi do nich: biada wam, obłudnicy, bo nakazujecie, a nie czynicie. Biada wam, ślepi przewodnicy, bo prowadzicie, a nie doprowadzacie do celu. Biada wam, którzy jesteście przyczyną tego, że wasi, e, wasi e, orędownicy prowadzeni są do piekieł. I piękne jest to, że Pan Jezus nie mówi tego, aby na złość zrobić uczonym w Piśmie i faryzeuszom, aby im dopiec, jakbyśmy pewnie dzisiaj my uczynili, ale czyni to po to, aby dać im do zrozumienia, że mają jeszcze czas się nawrócić, że mają czas, aby zmienić swoje życie i postępowanie. To biada jest przestrogą, aby czynili sprawiedliwie. Jeśli nakazują coś czynić sprawiedliwie, powinni sami czynić podobnie. I kochani, jest to również wskazówka dla nas, abyśmy w naszym życiu postępowali przede wszystkim patrząc przez pryzmat miłości, sprawiedliwości względem drugiego człowieka. Nie narzucajmy czegoś, czego sami nie robimy, nie prowadźmy do czegoś, z czego sami nie korzystamy i nie bądźmy tymi, którzy mówią róbcie, a nie robimy. Na czas pracy nad sobą, na czas pracy z drugim człowiekiem, niech sam Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.